Ja wam, moi drodzy, pokażę. Może ta nie jest w Gdyni kompozycja. To mamy taką niespodziankę, że przyjechała koleżanka, tak?
Moja dziewczyna.
To przedstaw, bo...
Też. To jest moja dziewczyna i bardzo ją kocham.
No.
Też.
Hej.
Najważniejsze jest to, że mamy jeszcze parę ładnych lat spokoju, nie? Jak po 40, koło 40 się oświadczy.
No, 40, ale to jest jeszcze Warszawa w planie, nie?
Aha, to znowu będzie rozstanie?
Nie, Warszawa, że oni po 40 wezmą ślub, pojadą do Warszawy i tam będą mieszkać.
Aha. I do Warszawy. To znowu się plany zmieniły? No wiesz, że Natalka cię bardzo lubi i chciałaby u ciebie mieszkać, nie?
Wiem. Ja cały czas mówię, że u mnie zamieszka, ale chyba nie, do Warszawy, bo tam chodzi się do sklepu i nie płaci.
Aha.
Ktoś już ma gotowe.
Pani, czy mogę dać dziewczynie ty nie?
Ja. Jeżeli skończyłeś, jak najbardziej.
Proszę.
Dziękuję. A to niespodzianka, co? Własnoręcznie wykonany prezent przez twojego chłopaka, tak? Super.
Ja już nawet z Sebastianem rozmawiałam, u nas takie domy mają powstać, takie mieszkania jakby socjalne.
Mhm.
Ja mówię, no może kiedyś tam razem zamieszkacie, bo z kolei Sebastian chciał mieszkać u nas.
No.
No wiesz, ja warunki mam. Remontujemy, no to do 40, zanim się oświadczy, no to wiesz, będzie.
Nie, dlatego ta 40 dobrze jest tak daleko, bo mówię, człowiek zwariuje.
Tak, no też mają swoje marzenia. Tak jak i my.
Mają.
Tak jak i my.
Mają, mają.
Wiadomo, że...
Marzeniem Sebastiana jest założyć rodzinę, mieć żonę i mieć dzieci. To jest jego marzenie.
No.
I wtedy jak będzie miał żonę, to skończy ze sportem.
Ile przepłynąłeś?
Długie, na pewno 150, dwa na końcu kraulem i dwa motylem i podwójna zmiana.
Mhm. Mhm. Brawo.
A lubisz pływać?
Bardzo lubię pływać, to jest moja pasja. To bardzo lubię pływać i chcę pływać.
Wracają do siebie jak bumerang. 3 lata ile razy zerwali?
Tak, za każdym razem jeszcze. Na zawody jak idzie Sebastian, zawsze ją blokuje. W telefonie, a to nie wiesz o tym.
Mhm. Nie.
Zawsze ją blokuje w telefonie na Messengerze, żeby go nie rozpraszała i wyjeżdżając z zawodów dopiero odblokowuje.
Nie. Aha, no to szkoda, że tego nie wiedziałam wcześniej, wiesz? Bo mówię, Natalka, o co chodzi? Co się stało? Bo tak, wiesz, czasami chodzi, nie odbiera i tak, wiesz, chodzi i popłakuje, a dzisiaj mi się nic nie chce, a to, a ja dzisiaj nie idę na warsztaty, a nie idę na piłkę nożną.
No, a Seba jej nie odbiera.
I nie chcę powiedzieć, jaka jest przyczyna.
Mm.
To tutaj mam warsztaty i to tutaj pracuję.
Wiem. Pierwszy raz weszłam i szok.
No.
Jeszcze nawet obiadu nie jadłam, bo nie byłam na warsztatach dzisiaj.
Marzę, żebyś dziewczyną być w małżeństwie.
I kocia trochę.
Żebyśmy w małżeństwie to będziemy mieli kotka.
Takiego jak ty, czy innego?
I nie, ale słodkiego.
Tak.
Być urodzony ciężko, ciężko pracować, dbać o żonę i to jest mój cel.
Wiwat, wiwat, wielkie brawa, bo ta nasza miłość to naprawdę zabawa bardzo wspaniała. Och, wiatr mi porwie.
A napisał to pan dla kogoś konkretnego?
To ja ci powiem, jak ja to pisałem. Trzeba będzie to... Cholera, jasny. Nie wiem, co tu zrobić jeszcze, żeby to wiatr mi nie porwał. Ja to napisałem w pierwszej kolejności, mówię, no to może będzie dla żony, ale później zacząłem pisać, nie wiem tam ile napisałem, może tyle. Mówię, nie, to musi być inaczej, że to nie tylko dla mojej żony, ale to musi być dla wszystkich kobiet, ale na całym świecie. Wiesz?
Bardzo trafnie.
Na całym świecie. Swą partnerkę lub partnera nigdy nie rób za frajera, bo jedno i drugie szlag trafia i cholera. Zgadza się? No.
Rok albo nawet dwa będzie już w tej chwili. Byłem w Parku Bogucickim i na ławce siedziało gdzieś tak 5, a nawet może 7 starszych pań. I ja tym paniom mówiłem i rymowanki, i wiersze. I przy jednej tej rymowance, tylko nie wiem przy której, jedna z tych pań, tych starszych, powiedziała do mnie, a ty dosłownie. No to co ja miałem tam robić, nie? Wziąłem czapkę, powiedziałem do widzenia i poszedłem. No. I teraz w ogóle do starszych pań nie podchodzę wcale. No bo znowu <laughs> ma mi ktoś tak powiedzieć, albo jeszcze gorzej. Ja wam chciałem przeczytać mój wierszyk o miłości. No to posłuchajcie go. Miła młodzieży, do was świat należy. Ja chcę przekazać ten wierszyk o miłości, żeby szczególnie młodzieży, żeby zrozumieli, na czym ta miłość polega. Tylko miłość szczera nigdy nie umiera, widzicie? I dlatego swą partnerkę lub partnera nigdy nie rób za frajera, bo jedno i drugie szlag trafia i cholera.
Halo?
Cześć, kotku.
Cześć.
Co tam?
No dobrze.
A jak tam kotki?
Dobrze.
To spoko.
My wróciłyśmy z wycieczki górskiej, no i wróciliśmy, a Ola mi mówi, że ona ma chłopaka.
Ty tam nie czekasz?
No, to mam jak inaczej.
A ja w niedzielę jadę.
Mhm.
Mówię, ale jak ty masz chłopaka? Nie, nie masz chłopaka. Ja mam, tak, ja mam Janusia. <laughs> Ja mówię, no to nie wiem, no to muszę z nim porozmawiać, z tym Januszem, nie? Janusz stoi i mówi, tak, bo my jesteśmy parą.
To pa.
No, no tak.
To jest też wielka wyprawa, bo około 320 kilometrów mamy do siebie. Janusz mieszka w Krośnie, Ola mieszka pod Skoczowem, więc to jest odległość. No więc wsiadam w <laughs> samochód, jadę z Olą.
Janusz ma 28 lat. Jak Janusz się urodził, było wiadomo, że ma jakiś zespół wad wrodzonych, ale nie było wiadomo jaki. I przez przypadek gdzieś tam przeczytałam w gazecie o takim zespole, wszystkie objawy mi się zgodziły. Pani doktor mówi, no to dobrze, to zróbmy badanie genetyczne. Okazało się, że jest to zespół Pradera-Williego. Miał około roku. Zaczął właśnie przejawiać wielkie zainteresowanie jedzeniem.
Jak był nastolatkiem, zaczął kraść pieniądze w szkole dzieciom, kraść im kanapki, drugie śniadanie. Potem, jak już był trochę starszy, zaczął kraść jedzenie w sklepach, więc już totalnie się skończyła jego niezależność, bo on był w ogóle bardzo samodzielny. On jeździł sam do szkoły poza Krosno. Był taki moment, że już trzeba było go totalnie ograniczyć i już teraz nigdzie nie wychodzi sam. Wszędzie go ktoś odprowadza, przyprowadza. Jest świetnym kombinatorem. Jeżeli jest okazja, żeby coś zjeść, żeby coś ukraść, żeby zakombinować, no to wykorzystuje tę okazję. Po prostu mamy zamkniętą kuchnię na klucz. Janusz!
Ta ich bliskość polega na tym, że oni mogą przejść 10 kilometrów, nie zamieniając z sobą ani jednego zdania.
Twój ojciec polubi mnie jak wszyscy. Niech tylko skosztuje mojego wina.
2 lata się zgikamy. Napisano się zapotał, gdzie tam wesery i dobrze czas.
Ona jest dla mnie druga połówka i daje mi dużo, dużo ciepła. Przy kobiecie się czuję dobrze.
Janusz nieraz, przeważnie jak był jakiś problem i w złości tak wykrzykiwał, że dlaczego on jest chory, że on chce być normalny, dlaczego on nie może nigdzie pójść sam, że są oboje dorośli, dorosłe osoby mają chłopaka, dziewczynę.
To są ich chwile. Ja tego Oli nie dam, a Ola się czuje normalna, zdrowa i to mi wystarcza.